Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym piątym odcineczku z naszej serii Minecraft Survival. Słuchajcie, ym, witam was i w tym odcinku w zasadzie zapowiada się chyba ciekawie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, ale robimy wykończeniówkę naszej bazy. Tak, ponieważ ostatnio byliśmy, trochę podróżowaliśmy, trochę się działo, to w tym odcinku robimy wykończenie naszej bazy. I, i, i słuchajcie, ja sobie w międzyczasie jeszcze robię bohatera wioski i handluję na, na nasze patyczki. Yy, pokażę wam tutaj ten jeden trade'ik taki, ale robię to dlatego, że mam tego drzewa bardzo dużo i chcę się pozbyć tych shulkerów tutaj i chcę uporządkować całą bazę, nie chcę więcej syfu widzieć na oczy, więc trzeba to posprzątać raz a porządnie. Więc dlatego się, dlatego w międzyczasie będę sobie tutaj handlował. O Jezu, ta myszka. Ja cię. Dobra, już teraz koniec problemów na szczęście. Możemy przechodzić dalej śmiało. Mm. Także tak sobie trochę handluję, tutaj lecę po Bedomen, znaczy po, po, po bohatera wioski i tak właśnie to wygląda. Jeszcze lecę, słuchajcie, mm, jeszcze lecę, słuchajcie, przez taką brzydką drogę. Ale dzisiaj się tą drogą zajmiemy i ona będzie piękna. Mm. W sensie mam pewien pomysł i w ogóle pierwszy raz użyję replay moda. Jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. Yy, zobaczymy, mam nadzieję, że będzie w porządku. Ale tym się dzisiaj zajmiemy, także jeszcze lecę po takiej brzydkiej drodze do naszej farmy. Yy, no właśnie efektu. Ale dzisiaj to zmienimy. Tak samo jak zmienimy, słuchajcie sobie, najpierw yy, nasz kilof, który straciłem, słuchajcie, w poprzednim odcinku. Bo, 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 bo netherite'owy kilof zniszczyłem. Znaczy nie wiem, czy w poprzednim odcinku, ale w którymś z poprzednich odcinków to miałem na myśli. Upsi, nie tak, tak, tak to się robi, dobra. I gitarka. Mamy teraz już trzy ulepszenia. Mamy kilof oczywiście tutaj przygotowany. Ja sobie skopiowałem, bo, bo de facto wolę mieć zawsze trochę więcej. Eee, no i co, słuchajcie, eee, sztabka, potrzebna jest sztabka. Gdzie może być sztabka? O, tymi diamentami też się zajmiemy w tym odcinku. Rozkopię je, bo, bo trochę już tego za dużo jest. Yy, dobra, i chyba to tak działa, tak? Potrzebuję tylko tego, tego i tego. I mamy nasz, yy, nasz kill-off. Yy, dobra, dobra. Muszę, muszę go nazwać, poczekajcie, jak on był nazwany? Bo on był nazwany, słuchajcie, no na pewno nie tutaj. On był nazwany yy, Jedwabny Kifol? Tak? Tak był nazwany?
Jedwabny kifol. No niech będzie, no dobra. Niech będzie tak. Yy, nie potrzebuję, dzięki. Dzięki, nie potrzebuję, dzięki, dzięki. Nie zbieram. Yy, dobra, okej, to zrobiliśmy. Netherite'owe ulepszenie. Zobaczyliście recepturę, jak kopiować to ewentualnie. Drogie, bo siedem diamentów, no ale co poradzisz? Yy, mamy rybki, ponieważ tam na górze gdzieś kotki mi się błąkają, więc je oswajam. Yy, zacząłem kopać. No, potrzebuję... Ojejku, źle to zostawiłem. Upsi, nic nie widzieliście, nic nie widzieliście. Tu, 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 tu. No i nic nadzwyczajnego. Ale kiedy sobie tą praktycznie niewidoczną, niezauważalną, niedostrzegalną, mojej tu nie ma, jej wydaje wam się. Yy, po, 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 po naciśnięciu tej dźwigni mamy przejście. I rozkopaną podłogę i sufit. I mniej więcej jakąś biblioteczkę, która... która będzie ładna, musicie mi zaufać, tylko na razie po prostu wyłożyłem bloki. Za chwilę się tym zajmę. Będzie ładną biblioteczką, a tutaj właśnie mamy osiem stanowisk ym, dla naszych kartograferów. Także tych panów też się stąd pozbywamy. Ja chcę zrobić w tym odcinku porządek w naszej bazie. Nie może być syfu. A jeszcze jedną rzecz wspomnę. Czekajcie, przetapiałem? Nie przetapiałem, jeszcze nie przepaliłem. O! Muszę wrzucić paliwo, ale przetapiam szkło. Byłem znowu trochę na pustyni. Byłem znowu trochę na pustyni. Byłem na pustyni, pokopałem... Ja wam zaraz pokażę. Wytworzone razy zepsute wydobytych. Mamy pięćdziesiąt klo... pięćdziesiąt... pięćdziesiąt tysięcy piasku wydobytego. Nice. No, więc byłem ostatnio na pustyni, pokopałem, pokopałem znowu dzisiaj piasku. Znowu, znowu dzisiaj piasku, ponieważ będziemy potrzebowali dużo szkła do projektów w dzisiejszym odcinku i, i ogólnie, i ogólnie w przyszłości się dużo szkła przyda. Także, także mamy tutaj tajemnicę, super pomieszczenie, którego nikt nigdy nie dostrz-, nie traficie tu nigdy. To jest tajne, przez poufne. Barykada. Koniec. Koniec. <clears throat> Dobra. I tak naprawdę mogę zrobić cięcie, bo mogę się zająć już tym projektem. Mogę sobie jeszcze przehandlować oczywiście. Słuchajcie, ten cały szalker i, i tutaj co mamy, przehandluję to na szmaragdy. Zobaczymy wynik końcowy, dlatego ich jakby zostawiam sobie. Okej. Okay. I tak, ja się na razie biorę za robotę i widzimy się, jak już coś powstanie. Tu, tu, tu. Dobra, jedna trzecia prac za nami. Jedna trzecia prac ogółu, mówię, tak, tak, tak finalnie w tym odcinku. E, dobra, mogę wam pokazać pomieszczenie z naszymi ziomeczkami. <laughs> Dokładnie tak. No to to już znamy, że tą wajchę sobie klikamy i jesteśmy, jesteśmy w komnacie jakby, nie wiem, no w jakiejś takiej komnacie, bibliotece.
Co więcej, tak, są cztery stojaki na zbroję, to są nasi rycerze tutaj, to, to jest, wiecie, obrona i w ogóle, to są bardzo cenni wieśniacy i oni tutaj potrzebują ochrony dwadzieścia cztery na siedem. Są biblioteczki takie, widzicie, wypełnione książkami, gdzie nie, gdzie coś tam pozamieniałem, dałem taki sufit, tutaj mamy, słuchajcie, schowany crafting, dokładnie taki bajer. No i co? I tak to wygląda, możemy sobie z nimi tutaj normalnie handlować i tak dalej, sobie te mapki, mapki brać. To jest skórzana zbroja, tylko pomalowana na niebiesko, bardzo fajnie wygląda tutaj, ładnie się prezentuje. Okej, w porządku. Mm, no co to, co to? Pomieszczenie jak pomieszczenie, no czerwony dywan i piecyki. Tak, to są <laughs> piecyki na podłodze. Kompletnie nie wiedziałem, co tu zrobić i przez przypadek zobaczyłem, ej, mam piecyk w skrzynce. Tam dziewięć piecyków było, mówię, ej, ja biorę piecyki, robię podłogę. No i tak to powstało. <clears throat> Wydaje mi się, że spoko. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ale dobra. To nie tyle, to, to nie koniec, to nie koniec. O, już zacząłem przepalać sobie to, to szkło ostatnie. <coughs> Przepraszam, zacząłem kaszleć, a z racji, no mam przepuklinę i mnie boli jak kaszlę, więc muszę kaszleć trochę dziwnie i, i musiałem się zapozować, wyłączyć. Dobra, już wracam, okej. Okay. Tak jak widzicie, mamy tutaj kolejną, kolejną dźwignię. Coś tu jeszcze ukryłem? Coś gdzieś? No chyba tak, tylko słuchajcie, to jest trochę inaczej, bo mamy taką jedną krateczkę tutaj, tylko taką, taką, taką jedną krateczkę, żeby się nikt nie mógł zorientować. No i my mając elytrę, to bez problemu sobie tutaj wlecimy. Jeśli ktoś nie ma elytry, to tutaj mamy trapdoor, który może nam pomóc, ale z drugiej strony tutaj nie dałem tego trapdora, więc bez elytry ogólnie nie polecam tu wchodzić. Chyba że, chyba że się da, poczekajcie. Nie, no nie da się, musi być elytra, także bez elytry nie polecam tu wchodzić, ale tutaj mamy, słuchajcie, naszą całą alchemiarkę. Nie jest automatyczna, nie jest niczym takim, ponieważ ja tam robię trzy potki na krzyż, ale, ale stwierdziłem, że wolę zrobić sobie tutaj jakieś zakryte to pomieszczenie, niż tutaj, żeby mi to wszystko stało i, i się bałaganiło. Także jest zrobiony porządek, słuchajcie, no jeszcze te szalkery znikną w tym odcinku, bo wykorzystamy to całe szkło. Będę musiał je jeszcze pofarbować, a, pokolorować. No ale dobra. Mm. Handluję sobie tylko, że co prawda bardzo malutko. No, bardzo malutko. Yy... I co wam więcej mogę pokazać? Mogę wam pokazać, że coś już się tutaj przymierzam. <laughs> A jeszcze wam powiem, że zbieram póki co wełnę, ponieważ budujemy sobie villagera. Potrzebujemy dużo brązowej wełny, a mamy dwa staki. Wydaje mi się, że to nie starczy. Tak jakbym miał być obiektywny, to, to co najmniej ze trzy i pół staka bym potrzebował. Ale to się tym zajmuję w międzyczasie. Mm, I tutaj powstanie ten posąg wieśniaczka.
A raczej sama jego głowa, bo posąg jak posąg, yy, nie będę budował posągu. Samą jego głowę tutaj umieścimy sobie. Yy, mam brązową terakotę i terakotę w ogóle to muszę zrobić na, na jasno-szarą chyba, ale, ale mam przygotowane parę materiałów, także będę się brał za głowę. Kolejnym aspektem, albo w zasadzie nie, na razie, na razie głowa, a później wam powiem, co jest dalej. Ta, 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 pa, pa, pa. Nie wiem, dlaczego robię, nie wiem, dlaczego takie końcówki robię, tu, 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 albo coś, albo coś, albo coś, nie wiem, po prostu, po prostu zbieram wełnę. Dobra, yy, zrobiłem coś, no, tą głowę wieśniaczka nam, nam skończyłem. Yy, słuchajcie, pokażę wam teraz klip, jak sobie tu budowałem i to jest nagrane replay modem. I, i tak na moje to, to wyszło tragicznie, w sensie, ja jeszcze się nauczę go używać, ale już wam chcę pokazać w tym odcinku, że, że ćwiczę i będzie coraz lepiej. Więc najpierw wam pokażę tą główkę, jak ją buduję de facto, a, a za chwilę przejdziemy do prezentacji.
Dobra, lecimy tak dla widoczku tutaj sobie nadle-, nadlatuję nad naszą wyspą i dobra, ta głowa się... No widać ją, okej, dobra. Może lep-, lepiej, lepszego efektu się spodziewałem, ale... Czekajcie, zawrócę sobie trochę niżej, polecimy. Mm. No w celu uzyskania lepszego efektu po prostu. Ale chyba tak nie będzie. Pierwszy raz widzę ją jakby z wami na żywo. I kurczę... I kurczę. <laughs> Porobiłem z tyłu drzewka, posadziłem jakieś jagódki, żeby nam tu ładnie świeciło. Gdzie mogłem, to dałem dynię, żeby... Żeby kurczę oświetlać tutaj całą tą, tą, tą wyspę. Mm, zrobiłem podmurówkę taką nad tą głową, żeby pod tą głową. I słuchajcie, głowa sama sobie się prezentuje fajnie. Nie wiem, mówię, wyszło chyba słabo to nagranie, jak budowałem, ale będę się tego uczył, więc nawet takiego kaszalota, w sensie kaszalota dodam wam w odcinku i, i będzie spoko. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz, gościu? Ym... Także co, poczekajcie, jeszcze może polecę na most właśnie, żeby zobaczyć, jak to z mostu wygląda. Okej, no, prezentuje się coś tam, widać, że jest jakaś główka, jest jakiś wieśniaczek. Mm. Widać to. No tutaj z tego poziomu, z poziomu jak jesteśmy niżej, no to już trochę gorzej, ale... Ale kurczę, wszystko pasuje idealnie. Tak to miało wyglądać i tutaj powiedzmy, że mamy, mamy ten etap skończony. Yy, Okej, wypadałoby polecieć jeszcze w jedno miejsce. Yy, być może, być może, być może... Yy, o kurczę. Mm, ląduj. Być może jakoś tak yy, nie zająłem się tym wszystkim tutaj, ale za to na tej ścianie mi się wydaje, na tej ścianie wydaje mi się pusto. Także fajnie by to było zrobić może jakiś mały balkonik albo coś. No, żeby ta ściana nie była taka pusta, więc ja tu jeszcze wykombinuję coś, jakiś taras albo, albo coś. Oczywiście to nie będzie w ogóle funkcjonalne, ale po prostu ma wyglądać. <clears throat> Także, o, naprawię pole. Dokładnie. I, i co? I tak to właśnie będę kombinował. No tu już więcej nic nie wymodzę, bo, bo kompletnie nie mam na to ani pomysłu, ani siły. Eee, nawet ten filar, kurczę, teraz tak zobaczyłem, że to nie wygląda wcale najlepiej. Ale, ale... Czego oczy nie widzą, tego prawie nie widać. E, tego sercu, sercu nie żal. E, robię tutaj taras i, i za chwilę się znowu widzimy. E, tu. Okej, balkonik powstał. E, wydaje mi się, że niczego więcej tutaj nie potrzebuję. E, tak, to wcale nie jest projekt życia. Nie starałem się nad tym jakoś bardzo. Po prostu miał powstać balkonik. Mm.
Potencjalnie, gdybym jeszcze tutaj na przykład grał, to bym zrobił sobie jakieś zejście do cave'ów tutaj. Tak, to by było normalnie idealne dla mnie jaskinia do cave'ów. Poprawiłem co mogłem, mam nadzieję, że już więcej się tutaj nic nie popsuło w naszym zbożu. Mm. Także jest kompletne. Tutaj mamy piękną jaskinię, tam, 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 tam można sobie eksplorować. Um, ładnie to wygląda. No i po prostu powstał balkon, także już coś się na tej ścianie dzieje. W przeciwieństwie do tej góry, to jest naprawdę dobrze. Jest, jest w porządku. I słuchajcie co, mm, teraz mi pozostaje tylko zrobić to. To jest <laughs> największy problem, bo to podejrzewam, że będzie czasochłonna praca i dosyć trudna. No w powietrzu, także, także rusztowania raczej i tak dalej, no. Yy, będę budował naszą trasę do <laughs> naszą trasę do, do farmy yy, totemów, kurczę, nie mogę się wysłowić. Come on. Dobra, możemy się umówić, że skończyłem robić wszystko, co miałem zaplanowane w tym odcinku. Co prawda <laughs> chciałem zrobić jeszcze i jeszcze i jeszcze, ale ten projekt, który teraz skończyłem, yy, kurczę, zajął nie dość, że bardzo dużo czasu, bardzo ciężko mi się go budowało, chociaż już później sobie ogarnąłem trochę lepszy jakby yy, plan budowy, nie wiem jak to nazwać. Naprawiam sobie narzędzia. Yy, <clears throat> no i farmię szmaragdy. Więc już później trochę było mi łatwiej, już trochę lepiej mi szło budowanie, ale pierwszy, pierwszy, pierwszy okrąg jak gdyby to była porażka i ten pierwszy okrąg wam nagrałem, więc, więc możecie się pośmiać, chociaż pośmiać to tam może na tym nagraniu akurat tak nie będzie tego widać, że, że to takie skaleczone jest, ale mm, w każdym razie teraz wam pokażę właśnie ten filmik.
Ej, jak wam się podoba tak szczerze ta głowa? Mam nadzieję, że wyszła w miarę okej. Yy, tak, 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 bo nie wiem, nie wiem, nie jestem pewny, czy wam dobrze to pokazałem wcześniej w klipach, a wiem, że podczas budowy to też mogło wyglądać chaotycznie. Z tyłu jest po prostu włos. Włos zrobiony, no co, dajcie mi spokój. Oj, coś tam widzieliście. Yy, specjalnie czekałem na noc, bo w nocy to robi lepszy efekt i wrażenie moim zdaniem. Na razie to wygląda tak, kurczę. No, będzie sporo czasu, sporo pracy mnie tutaj czeka nad tym. Yy, w końcu się uda, pozbędę się tych shulkerów. Posprzątana jest chyba cała baza, tak jak było pierwotnie planowane, tak jest zrobione. Yy, piecyki w naszym nowym pomieszczeniu mi się przydały, także yy, będę tu chętnie chyba użytkował, gdy będzie potrzeba. Mm, Okej, tam mamy naszą alchemiarkę. Yy, tak, zrobiony jest porządek, chociaż może nie, właśnie, oj, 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 już widzę tą skrzyneczkę, która tutaj, tutaj brudzi nam wszystko, ale na razie naprawiam itemy, także to wszystko naprawię i dopiero się jakby pozbędę i tej skrzyni. Yy, dobra, jest noc, mamy noc? Mamy noc, chociaż taką wczesną noc, ale mam nadzieję, że już ten efekt będzie, będzie widoczny. Słuchajcie, ja się jaram.
Yy, może bym założył najpierw elytrę, co? Może, może elytrę bym założył. W końcu mamy się przelecieć. <laughs> Oh baby. Ja się jaram, słuchajcie, to wygląda fajnie. W całej okazałości, jak już jest zrobiony tych, tych parę tuneli takich, to, to wygląda fajnie. Co prawda teraz tak sobie myślę, że mogłem tutaj się bawić i kurczę używać różnych kolorów szkła. Poszedłem w taką jedną, jedną konkretną tematykę, ale, ale na razie, znaczy na razie, podejrzewam, że nigdy już tego nie zmienię. I jest całkiem fajnie, naprawdę ten efekt jest super. Nocą te okręgi, cudowne to jest. Za chwilę wam pokażę to od środka, jak to wygląda, tylko jeszcze tutaj wspomnę, że zrobiłem platformę. No, no nie jestem z niej bardzo zadowolony, ale chciałem zrobić taką platformę, że hej, ląduję, zobaczę, co tu się dzieje, czy nie ma jakiegoś creepera na przykład, o, <clears throat> i mogę sobie lecieć do farmy. Tym też by się wypadało zająć w ogóle tutaj terenem niby wokół, ale to może kiedyś. No może kiedyś, bo na razie naprawdę wymiękam i, i, i powolutku chcę wyjść z tej bazy już raz na dobre. Mm. Także co, ładne te okręgi są. Za chwilę mówię, wyląduję w jednym z nich i, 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 i wam pokażę. A widzieliście ten pierwszy, jak buduję? Jeszcze nie miałem tak wyrobionego, wyrobionego planu budowy. No na początku mi to bardzo ciężko szło, a później już jakoś tak się wdrążyłem i, i poszło jak po maśle w zasadzie. Największym problemem było to szkło i barwniki, co się okazało, słuchajcie, naprawdę. Z barwnikami był problem. Lapis mi się bardzo, bardzo mocno kończy, ponieważ potrzebowałem do fioletowego szkła, do niebieskiego szkła. Deficyt lapisu mam na świecie, ale a cały okrąg wygląda mniej więcej tak. Fioletowe, niebieskie i różowe. Bardzo męsko. I w takiej tematyce zrobiłem wszystkie pozostałe. Chyba jest pięć tych okręgów, tak? Poczekajcie, bo to jest pierwszy. Yy, mamy drugi, mamy trzeci, mamy czwarty, mamy piąty i platformę, słuchajcie, do lądowania. Yy, jakby z bazy nie ma czegoś takiego, że o, mamy platformę, stań tu i tu i, ląd i leć. Po prostu wylatuję raczej z bazy konkretnie. Oj, butelka strzeliła, przepraszam. Czemu? Dobra, wylatuję raczej z bazy konkretnie i po prostu będę się tutaj łamał. Ym, taki motyw jak Harry, Harry leciał na... O kurcze! I teraz, teraz jak ktoś jest fanem, to, to, to przepraszam. Ale jak ym, Harry latał na tym...
Dziob, żółto dziob, no wiecie, ten taki ptak był w Harry Potterze i Harry na nim latał, więc taki motyw chciałem uzyskać, słuchajcie, wydaje mi się, że jest spoko, ja jestem zadowolony. Yy... Mogło być lepiej, mogło być gorzej, słuchajcie, jest, jest w porządku. Ym... Najważniejsze, że działa, tak? I, i ten świat już się robi taki naprawdę, naprawdę skończony. <clears throat> Co prawda jeszcze chciałem w tym odcinku trochę powalczyć, ale już daję sobie spokój. Mm, wyląduję tylko w jakimś fajnym miejscu. Mogłem polecieć na platformę. Jestem głupi, ale to nieważne. To nie ma znaczenia, bo... Oj, spadłem. No to ma już znaczenie akurat. Yy, to tutaj wyląduję. Okej, nie chcecie mnie tam, to tu wyląduję, dam sobie radę spokojnie. Yy, kurczę? A, bo to ja klikam nie ten guzik. Okej. Okay. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Łapeczka w górę, komentarz, subik, dzwoneczek. Jest was już naprawdę fajnie się robi, prawie pięćdziesiąt subików na kanale. Fajna aktywność pod odcinkami, także jestem zadowolony. I, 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 i motywujcie, ja będę wam dawał właśnie odcinki robił i będzie wszystko fajnie. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!